Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speeda 2015. I jak pamiętacie, zakończyliśmy wcześniejszy odcinek na tym drifcie, ale w końcu mi się udało ukończyć ten drift. Co w dzisiejszym odcinku porobimy?
<laughs> That was serious, bro. For real. Hey, I heard Block posted some new videos. I'm gonna have to check it out at the bunker. My cell's acting up, so maybe I'll see you over there, all right? Later, bro.
To, co dzisiaj zrobimy w tym odcinku, to będziemy zbierać sobie kasę na Ferrari 458 Italia. No i tutaj kolejny driftowy pociąg. Mówiłem wam, że nienawidzę tego driftowego pociągu. Mówiłem. Ekran ładowania. Ale teraz mam Mazda RX-7 ustawiono pod drift, więc będzie łatwo.
Make sure you're ready. This is gonna be intense.
Nasz cel to jest 25 tysięcy. I znowu to samo, że muszę się trzymać grupy. Ale nieważne, że ona jedzie bardzo szybko. No. No tutaj w końcu dogoniłem ją.
Look, you know how hard it is for me to offer up Nakai-san's ride? You really need to get out here before I change my mind.
No tutaj na jednym zakręcie zrobiliśmy połowę naszego celu, 25 tysięcy i już. Teraz tylko dojechać do mety. Kurde, ale spycha. Spycha tym autem, to BM-ką, żyło. No teraz to łatwo robi się drift, jak się ma ustawiony pod drift auto. Jeszcze w tym odcinku sobie pojeździmy Nissanem Skyline'em.
Is Amy choked with you or something?
Well, kinda, but I think I smoothed it over.
<laughs> You do not want to be on that girl's bad side.
I ain't. Never mind about that. I'm telling you, Robs, it was him. I know that car anywhere.
Could have been. Ken Block's whole crew is in town setting up on that Gymkhana.
We should get together, shred the hills, bring some eyes our way.
Aw, man, I wish I could.
What? Risky devil stuff again?
Kinda. What about Amy?
Yeah, just talk to her. She's headed over to the bunker.
All right, well, have fun. Say hi for me.
All right. Okay, man. I'm gonna cruise over to the bunker, go over Ken's last few runs, figure out an angle. I'll see you there.
All right, that was sick. I'll be at the lockup when you're done. See you there.
Tak jak mówiłem, w tym odcinku pojedziemy sobie Nissanem Skyline'em R32, chyba nawet teraz. I zrobimy chyba sobie Gymkhanę. O ile w tym odcinku zrobię, nie wiem. Nie wiem. Wiem tylko, że będę zbierał sobie na Ferrari Italię. Tak, bierzemy Skyline'a. Tam w oddali był też 911. Coś tutaj będę zaraz zmieniał w nim, czy co? W sumie nawet nic nie ma. A, taki tam tuning przednich świateł. Sobie też felgi zmieniam. A dużo jest tych felg. Dużo, dużo. No jest fajne. No, montujemy te. O, jest i też rozmiar. Ile cali. Hadong. No. Jeszcze nie. Co to? A, sprawdzałem sobie, ile do Italii nam brakuje kasy. No troszkę. Tutaj ta M4 jest też ładna. Ale nie, wolę Italię. No dużo jest tych aut, kurde. Sporo. Z 50 coś. Tutaj właśnie myślałem, czy kupować tę M4, czy nie, ale nie. Zbieramy na Italię. Na Italię zbieramy.
Więc teraz odcinki z NFS-a będą się pojawiać o wiele wcześniej. Co kilka dni w sumie, bo chcę sobie zakończyć już tą serię, nie? Coś innego rozpocząć. To zakończyć Need for Speeda kolejnego. A i dzisiaj bijemy też kolejne rekordy Magnusa. Ups, ktoś do nas chyba dzwonił, ale ups. Nie odebrałem.
Line it up, dude. Get ready!
<laughs> I can't get enough of that.
Ha ha ha. That's like 100 years old.
Come on, sing a few lines. <laughs> It's so hard to hear your beautiful voice through that shower running in the background.
Oh, I'm gonna kill you, Manu.
Speak of the devil.
What? <laughs> Never mind.
You know, you guys never did explain why you were both in the bathroom at the same time while <laughs> Spike was showering, let alone why he was singing the Frozen tune.
<laughs> Whoa, whoa, whoa. I'm not that kind of girl. And that's my cue. Later, losers. <laughs> I'll call you, Robs, to firm things up.
For sure.
So, Robs, what do y'all have planned?
I'm just gonna go back to my place. Both you guys are welcome. Spike might also swing by.
That could work. I'll let you know.
Cool.
Later.
Okay, Tex, it's you and me. I'm headed over now, so come anytime. Yeah?
Widzieliście, jak on mnie zepchnął na tym moście? Jezu. Ta inteligencja tych botów jest normalnie straszna. Straszna. No jeszcze 2 kilometry. I pobijemy rekord Magnusa. Oczywiście trafik musiał we mnie walnąć, no tak. Te trafiki w tych wszystkich grach NFS-a, jak i wyścigowych, one są powalone. One zawsze muszą wam przeszkodzić w wyścigu. Ale spokojnie zdążę, to jest Skyline. Tutaj szerokim łukiem omijałem tego trafika.
Nie wiem, czy sobie obniżyć ten spoiler bardziej, ale chyba da się. Tak mi się wydaje. Bo spory ten spoiler jest. Bardzo wysoki. Dobra, tam mamy metę. No i pobijemy rekord Magnusa o nawet 10 sekund. Więc to wcale takie nie było trudne. Sukces. No i oczywiście mi nie zapisało zdjęcia, nie wiem. Coś mi nie zapisuje zdjęć, nie wiem dlaczego. Już od miesiąca mi nie zapisuje zdjęć. A czy ja wiem dlaczego, to ja nie wiem. Co ja tu zrobię? Tak, już mamy tam wyzwanie Ediego odblokowane. Ale to zrobimy sobie po fabule.
Okay. That's all good, but it ain't how he did it.
Hey, you hear that? You hear what Manu said? Our run didn't count, man.
That's not what I said. I said Magnus did that run with a ride maybe pushing 250 horse, if that.
Whatever, dude. Haters are just trying to take away what we did.
It ain't got nothing to do with the haters, bro. Look, people are talking, following your lead. But I'm just saying, if you really want to impress, do it like he did. Do it with a ride under 250. That's all.
<laughs> Fine. You want it? You got it.
Man, you just don't get it. I'm on your side.
Yeah, sure. I get it.
You know what? Forget it. I'll catch y'all later.
Yeah. Later. Yo, you believe that? Them trying to push us down? Well, what we did, screw that. They want under 250, they got it. I don't know about you, dude, but I'll be tackling that run again just to shut them all up. Later, bro.
No i potrzebne nam auto. No, żeby miało moc 250 koni mechanicznych. I trzeba będzie właśnie pobić jego rekord takim autem. Rekord Magnusa. Teraz sobie wbijamy do garażu. Pewnie wezmę sobie Porszawkę 911, bo zrobimy sobie próbę czasową kolejną. Czy tam będziemy się z nią ścigać? Tą 911. Kolejny ekran ładowania.
I co sądzicie o tym dźwięku silnika z Porszawki 911? Dla mnie jest ładny. Bardzo fajny dźwięk silnika. No, wysoki poziom. A w sumie już tutaj wszędzie są wysokie poziomy. A czy to takie wysokie poziomy, to ja nie wiem. Jak się ktoś przyzwyczaił do sterowania w Need for Speedzie, to nie jest wcale tak trudno, ale jak ktoś się nie przyzwyczaił do sterowania, to ma trudno.
All right, let's see if you're ready to handle a ride like this.
RWB. <laughs> Trochę się zagalopowałem. No to tak troszkę, o Boże. Jeszcze policja mnie musi gonić, no tak. Tutaj widzimy gra. Nie. To jest bot. Tutaj kto je... Chyba Corvetto jedzie. Kuwetą. Kuwetą C6. Tak, bo to żółte. Żółte auto. No, kuweta. I wjeżdżamy sobie znowu na autostradę. Jeszcze mamy minutkę materiału. O, ucieknąłem. Fajnie. No to więc myślę, że będzie na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny, który pojawi się niebawem. Zapraszam Was też do subskrypcji mojego kanału, lajkowania materiałów. No i pozostawiam Was z tym minutowym jeszcze nagraniem z Need for Speeda. Cześć!